Magazyn Jej Wysokość Premier League Extra Time, czyli nasza sesja Q and A. Wy pytacie, oni odpowiadają. Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki <laughs> i Kamil Kosowski.
Witam. Cześć.
Ja miałem tylko kiwnąć.
Ty miałeś tylko <laughs> kiwnąć. Myślałem, że wszyscy pójdziecie w stronę tego wytrychu w postaci słowa witam, bo jak wiemy, niektórzy będą oglądać tę dyskusję już w ciągu, w ciągu dnia, w Dniu Kobiet, przy okazji wszystkiego najlepszego. Dobrze, panowie, obiecałem naszym widzom, że zaczniemy od wątku związanego z Chelsea. Andrzej z Klaudyna pyta, jaka przyszłość czeka Chelsea po odejściu Romana Abramowicza? Widzę, że zgłasza się pan Przemek Rudzki. Bardzo proszę.
Wywołałeś mnie tak do odpowiedzi. Śmiałem się tak na samym początku, bo mieliśmy w liceum taki system, że zastanawialiśmy się, kogo pyta częściej nauczyciel matematyki, czy tych, którzy mówią jestem, czy tych, którzy mówią obecny. I raz się tak zestresowałem, że wyczytał matematyk moje nazwisko, a ja powiedziałem no, Przemysław Rudzki, <laughs> więc ani nie jestem, ani nieobecny.
Jestem obecny, powiedziałeś.
A jeśli chodzi o przyszłość Chelsea, myślę, że może być jeszcze bardzo ciekawie, ponieważ okazuje się, że politycy w Wielkiej Brytanii bardzo mocno się cały czas interesują Romanem Abramowiczem i dzisiaj spływają takie informacje, że będą chcieli w poniedziałek nałożyć na niego sankcje, <laughs> zanim zdąży sprzedać Chelsea. To są informacje sprzed kilku godzin i no myślę, myślę, że może wokół Chelsea jeszcze być ciekawie i może być bardzo gorąco. On był na celowniku polityków, jak wiemy już od, od dość dawna. Do tego dochodzi teraz cała ta sytuacja e, związana z, z, z tym, co się działo na, na Turf Moor przed meczem z Burnley, że bardzo wielu osobom w Wielkiej Brytanii to się nie spodobało, e, że kiedy była minuta...
Skandaliczne zachowanie.
No, Thomas Tuchel, który był w trudnej sytuacji, ale myślę, że dyplomatycznie z tego wyszedł bardzo dobrze i, i potępił zachowanie tych kibiców, którzy skandowali nazwisko Romana Abramowicza.
Mhm, bardzo dobrze to wszystko powiedział.
E, rozumiem, że są mu wdzięczni za te wszystkie lata trofeów i sukcesów i przyjemnych zwycięstw i wielkich transferów, ale to nie był dobry moment na zamanifestowanie tego. Ktoś, kto tak robi, to no nie wiem, chyba w ogóle nie śledzi tego, co się dzieje na świecie i, i, i nie ma żadnych przemyśleń dotyczących e, otaczającego nas świata, więc myślę, że mm, to nie będzie już taka sama Chelsea nigdy, jak była wcześniej, ponieważ Roman Abramowicz był specyficznym właścicielem. Roman Abramowicz był gościem, który mógł zatrudnić trenera, później go zwolnić, zapłacić mu odprawę. Jakby patrzył na system finansowy w zupełnie inny sposób. Na pewno on był... E, dla niego ta piłka była taką odskocznią od codziennych biznesów, ale też trochę traktował ją jak biznes. To znaczy chciał odnosić sukcesy na polu piłkarskim. Jak się nie dało, to on płacił tak dużo, żeby się, żeby się dało. Ściągał najlepszych piłkarzy i pamiętam takie zdanie, które pojawiło się w jednym z brytyjskich tabloidów, kiedy on przyszedł w dwa tysiące trzecim roku do Anglii, że Roman Abramowicz zaparkował swoje czołgi i wystrzelił w nasz rynek pięćdziesięciofuntówkami. Dzisiaj to zdanie ma zupełnie inny wydźwięk, bo, bo wiemy, co się dzieje za naszą wschodnią granicą.
E, I nie mówiłem o tym wczoraj w studiu naszym derbowym, e, odnosząc się do słów Amandy Staveley, która powiedziała, że, że ona nie rozumie, dlaczego coś takiego jest zrobione Abramowiczowi, że za domniemane kontakty, to nie są domniemane kontakty, to są, to są kontakty tak oczywiste, to są kontakty, które...
Wiesz co, to ja tylko powiem, że Roman Abramowicz swego czasu mm, przesłuchiwał kandydatów do rządu prowadzonego przez Władimira Putina. To tak, to tak na marginesie.
I miał pokój na Kremlu za
Przemek.
Tak, poza tym, tak, tak, no żeby nie, jakby nie rozgrzebywać historii politycznych, no to, to trzeba też powiedzieć, że, że po prostu on miał, nie, nie przyznano mu też wizy z tego powodu, że, że po prostu były dokumenty jeszcze za rządów Teresy May, dokumenty poświadczające te, te kontakty z Putinem i do tej pory tej wizy angielskiej nie dostał i prawdopodobnie nigdy nie dostanie.
kadencji Jelcyna.
Wjeżdża do Anglii w ostatnim czasie tylko na paszport portugalski, więc, bo ma teraz już potrójne obywatelstwo izraelskie, tak. Portugalskie i rosyjskie.
A mieszka na co dzień w Tel Awiwie.
Na... Tak, więc, więc Roman Abramowicz jeszcze a propos tego wątku zachowania kibiców, myślę, że, że on też działał w bardzo sprytny sposób. Na przykład on jest głównym sponsorem Yad Vashem, więc także on wie, w jaki sposób wykorzystywać pieniądze, w, jak, w jaki sposób je wydawać, żeby być, żeby mieć wokół siebie taką dobrą opinię, dobrą aurę i kibice Chelsea, przynajmniej duża część tych kibiców zawsze będzie mu wdzięczna za to i pewnie nie będzie publicznie go, go krytykowała. Natomiast to, co, to, co się wydarzyło na, Ben, na stadionie w Burnley, to, to było faktycznie niedopuszczalne. Natomiast co będzie z Chelsea? Na pewno nie będzie takiego modelu prowadzenia klubu jak, jak Abramowicz, bo Abramowicz tak naprawdę zadłużył, znaczy wziął na siebie półtora miliarda funtów długów, których nie chce odzyskiwać.
Tak.
Wydał w tym oświadczeniu takie, te, takie zawarł takie zdanie, więc Chelsea jest wyceniona na około trzy miliardy funtów w tym momencie.
Zawarł takie zdanie.
Według wszelkich tych firm konsultingowych, które ostatnio podawały wycenę Chelsea, jest to zawyżona kwota. Nie jest, Chelsea nie jest tyle warta, ale oczywiście będzie warta tyle, ile ktoś za nią zapłaci, więc zobaczymy, jest podobno spora grupa chętnych inwestorów. Natomiast ważnym, ważna, ważna była jeszcze jedna rzecz, że ten model prowadzenia klubu przez Abramowicza, on jest nie do powtórzenia, bo nikt nie będzie dokładał do biznesu takich kwot, jakie dokładał Abramowicz, to jest pierwsza sprawa. A druga rzecz, Chelsea była w dużej mierze oparta, jeden, jeden z tych filarów był oparty na, na jakby odzyskiwaniu pieniędzy poprzez sprzedaż piłkarzy. Oni sprzedali za największą kwotę w ostatnich latach piłkarzy, to jest kwota ponad sześćset milionów funtów. Nikt na świecie, żaden duży klub nie sprzedał za takie pieniądze swoich piłkarzy, więc wydaje mi się, że, że ten model będzie zupełnie inny. Czy, czy będzie tyle samo sukcesów? No wiemy, że Abramowicz był w stanie poświęcić naprawdę dużo pieniędzy, żeby te sukcesy były. I, i dokładnie.
Średnio rocznie trofeum praktycznie.
I, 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 i te zwalniania trenerów, te odprawy, które były bardzo kosztowne, to wszystko wpisywało się w tą właśnie politykę zdobywania, tro, tak, zdobywania trofeów za wszelką cenę.
Model po prostu, tak.
Kamil, to ciebie spytam o piłkarza Arsenalu. Czy Bukayo Saka to obecnie najlepszy młody piłkarz w Anglii?
No patrząc na to, co robi na boisku, to tak, akurat teraz jest w formie. Zresztą chyba nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby on nie był, żeby był pod formą. Raczej, raczej stanowi o, o sile zespołu. No jest podstawowym zawodnikiem, tam Pepe chyba nie ma do niego w ogóle podejścia, no i wszyscy na niego liczą. Teraz nikt nie patrzy na, może trochę na Odegaarda, może trochę na Lacazette, ale wszystkie oczy raczej zwrócone są na, na Sakę, który jest młodym piłkarzem, a jednak daje, daje punkty, daje liczby, daje asysty. Także tutaj no na pewno no jest, jest ścisłej czołówce na pewno.
I co ważne, to jest chłopak o bardzo silnej psychice, bo pamiętamy, jaka fala krytyki na niego spadła, jakie niezadowolenie kibiców po niewykorzystanym rzucie karnym w finale Euro, prawda? I on sobie z tym doskonale poradził. Wasze zdanie na temat Bukayo Saki? Czy to jest numer jeden?
Bardzo, bardzo dobry piłkarz i przede wszystkim mocna głowa, tak jak powiedziałeś, bardzo skromny też chłopak. Ja z nim miałem okazję rozmawiać po tych derbach północnego Londynu, kiedy Arsenal rozprawił się z Tottenhamem na The Emirates i byłeś za moimi plecami, tak.
Mam dowody na tę rozmowę w moim telefonie. Tak.
I on, i on powiedział takie zdanie, my w zasadzie nasza drużyna nie ma, nie ma limitów. To, co my sobie wymarzymy, to możemy zagrać. I e, tak sobie pomyślałem, fajna taka młodzieńcza, <laughs> optymistyczna fantazja, ale w tych kilku akcjach, które oglądaliśmy na Vicarage Road, widzieli, ja wiem, że to jest tylko Watford oczywiście, spokojnie, natomiast e, oglądaliśmy nutę takiego dawnego, najlepszego Arsenalu z kadencji Arsena Wengera i on jest tam motorem napędowym i e, tak jak zawsze jak się pojawia taki młody piłkarz na boiskach Premier League, to, to warto, warto mu kibicować, warto być jego fanem. Pamiętam, że jak się pojawił Marcus Rashford, który ma teraz oczywiście swoje kłopoty, to to był taki podobny powiew świeżości jak, jak Bukayo Saka. I myślę, że dzisiaj Bukayo Saka jest kimś takim, jak kilka lat temu był Marcus Rashford w Premier League.
No i też myślę, że to samo możemy powiedzieć o Philu Fodenie, prawda? Który tak znakomicie gra w Manchesterze City, ten Iniesta ze Stockport, tak?
Ze Stockport, no tak, tak, ze Stockport. Widziałem taki filmik, jak był dwunastolatkiem i manewrował między kolegami na ulicy, bo on na ulicy dużo grał i, e, i to mu zostało.
I wiesz, co wtedy powiedział o Balotelli? Bo został spytany przez reportera angielskiej telewizji. Mówi, nie, Balotelli bardzo dobry gracz, ale źle się prowadzi, musi przemyśleć pewne sprawy. Wiemy, wiemy co było potem, tak a propos Phila Fodena.
Tak, to jeszcze o Bukayo Sace może jedno zdanie, że on już ma dwadzieścia bramek, więc i, i osiągnął tę liczbę w, mając tyle lat mniej więcej co Cesc Fabregas, więc widać, że, że ten kierunek jest obrany odpowiedni i odpowiednio szybko też już wskoczył na wysokie, na wysokie obroty i oprócz tego, że umie strzelać, umie też asystować i jest bardzo silny. Generalnie ma wszelkie atrybuty do tego, żeby zrobić gigantyczną karierę.
Pełna zgoda.
Na razie jest troszeczkę dyskretny, tak mi się wydaje, że za mało uzewnętrznia te swoje umiejętności, ale ktoś to może odebrać oczywiście za atut.
Kto z dwójki Joel Matip, Ibrahima Konate jest lepszym wyborem do gry w parze z Virgilem van Dijkiem? Tak wracając do ostatniego ligowego występu Liverpoolu, to mnie się wydaje, że z Matipem ta gra wyglądałaby zupełnie inaczej niż z Konate, bo Matip to jest ten specjalista od wprowadzania piłki na połowę przeciwnika, krótkiego rozgrywania.
Zdecydowanie. No dokładnie, dokładnie tak. Eee... Joel Matip przede wszystkim to jest wprowadzenie piłki w strefę obronną przeciwnika i wydaje mi się, że też z Van Dijkiem lepiej się rozumieją. Konate być może trochę taki bardziej zdecydowany, taki bardziej e, silny, bo on też e, grywa dobre mecze, natomiast jeżeli chodzi o taką inteligencję mhm. piłkarską, przewidywanie sytuacji, to tutaj Matip, Matip jest lepszy.
To do dwóch Przemków pytanie dotyczące zawodników Manchesteru United. Czy to już koniec Paula Pogby i Marcusa Rashforda w Manchesterze United?
No, myślę, że nie stawiałbym ich jednak na tej samej platformie. Powiedział Roy Keane po tym meczu, że pięciu, sześciu piłkarzy nie powinno już nigdy więcej reprezentować barw Manchesteru United. Jak wiemy, on słynie z radykalnych poglądów, które ujawniają się zawsze przy okazji takich spektakularnych porażek. Natomiast na temat Paula Pogby ja będę podtrzymywał swoje zdanie. Cały czas uważam, że, że to jest piłkarz, który w Manchesterze United kojarzy się ogólnie z czymś irytującym. Jeden przebłysk, jakieś jedno zagranie na kilka kolejek, to nie jest coś, czym są zainteresowani fani United. Myślę, że on jest takim symbolem niemożliwości pójścia tego klubu do przodu. Natomiast Rashford jest, myślę, ofiarą pewnego systemu, to znaczy jest ofiarą własnego sukcesu. O, tak bym to ujął. Wszedł bardzo, w bardzo młodym wieku do tego składu, zaczął strzelać gole, zaliczać ważne asysty. W pewnym momencie on był piłkarzem, który rozegrał najwięcej spotkań, e, zapłacił za to bardzo poważnie zdrowiem, żeby pomagać klubowi, cały czas grał, odwlekał ważne zabiegi i to się skończyło po prostu przemęczeniem, kontuzjami.
Tak.
Dlatego dzisiaj też nie oglądamy Rashforda takiego, jakiego moglibyśmy oglądać. Mnie się nie wydaje, że Rashford opuści Manchester United. Zastanawiałem się po tych słowach, które cytowałeś dzisiaj w pierwszej części programu, czy tak faktycznie mogłoby się stać. Myślę, że to jest jakiś taki, może jeszcze nie rozpaczliwy, ale sygnał zwrócenia uwagi na swoją sytuację w tym klubie, bo myślę, że jeśli on dobrze przepracuje lato, przyjdzie mądry trener, no niech to będzie Ten Hag czy Pochettino. Nie wydaje mi się, żeby jakikolwiek trener chciał się pozbywać piłkarza formatu Marcusa Rashforda z Manchesteru United, więc dla mnie nie ma tematu odejścia jego.
Jak?
Ale też musi być informacja, że na niego stawia, że to będzie dziewiątka, czy będzie grał na skrzydle z lewej, czy z prawej strony, ale musi wiedzieć, że będzie grał, bo wydaje mi się, że to przekonanie dla niego jest bardzo ważne.
A poza tym musisz mieć w drużynie ludzi, którzy dorastali w tym klubie. To też jest bardzo ważne. Czyli dzisiaj mamy Rashforda i McTominaya. Mówię o tych piłkarzach młodego, młodego pokolenia, chociaż ja wiem, że że jeden ma dwadzieścia pięć, a drugi ma dwadzieścia cztery lata.
Pamiętajmy, oni zaczynali...
To już nie są takie gołowąsy, jak mogło się wydawać.
No tak, ale jeszcze był Greenwood, prawda? Jeszcze był Greenwood, którego już nie ma i prawdopodobnie nie będzie, więc, więc generalnie zanim doszło do transferu Cristiano Ronaldo, wiedzieliśmy o transferze Jadona Sancho, wydawało się, że to jest dobra koncepcja, że jakby jest pomysł na, na budowanie tego zespołu z przodu, właśnie w oparciu o, tych, o, o, swoich, o swoich ludzi i o, i o generalnie młodość, po to, żeby ten zespół razem ze sobą dorastał. No ale potem sytuacja się <laughs> mocno skomplikowała i, i, i teraz już, już nie ma takiej sytuacji jak w sierpniu zeszłego roku. No i co do Pogby, to myślę, że chyba nikt w Manchesterze jednak nie będzie za nim płakać. Mimo wszystko jest to, jest to nieudany transfer. No a co do Rashforda, no to tak jak Kamil powiedział, też mi się wydaje, że, że on musi mieć przekonanie, że to będzie, że, że on będzie kluczowym zawodnikiem tego, tego zespołu. Jest jeszcze Martial na, na wypożyczeniu, nie wiadomo jaka, jaka będzie przyszłość Martiala. No dużo tematów do rozwiązania i to tym będzie się musiał już zająć nowy trener.
A teraz już musimy kończyć naszą dogrywkę w magazynie Jej Wysokość. Przemysław Pełka, Przemysław Rudzki
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
i Kamil Kosowski.
Dziękuję.
Bardzo Wam dziękujemy za Wasze opinie. I tylko na koniec przypominam, że pierwsza część magazynu Jej Wysokość Premier League za tydzień w poniedziałek o godzinie dwudziestej trzeciej. Do zobaczenia i do usłyszenia.